Dzisiaj przepis na takie fajne danie przystawkowe, muffinki z chrupiącego ciasta filo. Zaczynamy. To, co dzisiaj będziemy potrzebować, to gotowe baba ganoush, orzechy nerkowca, oliwa, pieprz i sól, białe wytrawne wino, wywar warzywny, no i oczywiście ciasto filo. Zaczniemy od przygotowania twarożka z nerkowców. Dobrze, jakby były namoczone. Ja mam akurat świeże, suszone, więc myślę, że blender sobie z nimi poradzi. Białe wytrawne wino. Ono wprowadzi takiej ostrej kwaskowości, dobrej jakości wywar warzywny, szczypta soli, trochę pieprzu. Twarożek gotowy. Zaczynamy pracować z ciastem filo. Przygotujemy sobie trzy warstwy. Bierzemy jedną warstwę ciasta i dokładnie rozsmarowujemy oliwę. Drugą warstwę ciasta nakładamy w miarę tak, aby pokryła tą pierwszą warstwę i powtarzamy czynność z oliwą na tej warstwie. Kolejna warstwa ląduje na cieście. Te warstwy są idealnie teraz zlepione. Delikatnie jeszcze przetrę je oliwą z zewnątrz. Wycinamy kwadraty. Spróbujemy. Myślę, że taka wielkość będzie idealna. I to samo w poprzek. Każdą część wkładamy teraz dokładnie, tworząc takie foremki. To naprawdę będzie lekkie danie właśnie przez to, że mało jest tutaj mąki. To ciasto jest ultra cienkie. Do każdego wlewamy po łyżce twarożku. I teraz ląduje tutaj baba ganoush, który mieliśmy już wcześniej przygotowany, a przepis z wideo znajdziecie poniżej tego wideo. Starajmy się, aby podobna ilość składników wylądowała w każdym muffinku. Tak przygotowane muffinki lądują w nagrzanym do 180 stopni piekarniku na około 10 do 15 minut. Sprawdzajcie w trakcie pieczenia, tak aby te brzegi były piękne i złociste, żeby nam się po prostu nie spaliły za bardzo.
Muffinki są gotowe. Pięknie zrumienione ciasto na zewnątrz. Nie pozostaje nic innego, jak wyciągnąć je z formy i zjeść. Przepięknie pachnie. Baba ganoush naprawdę wydziela intensywny, wędzony aromat. Biorę do ręki. Przepyszne połączenie delikatnego, kremowego twarożku podkręconego białym winem. Baba ganoush intensywny, wędzony, no i ta chrupkość tego ciasta na zewnątrz. Bardzo dobre danie. Będzie smaczne zarówno na ciepło, jak i na zimno. Jeżeli Wam także posmakuje, możecie zasubskrybować mój kanał, śledzić kolejne wyczyny w tej kuchni, komentować, dawać łapki w górę, jeżeli Wam się spodobało. No i do zobaczenia przy następnym daniu. Cześć!